Dzień dobry, witam serdecznie w programie Dzieciaki z Klasą. Znacie te memy o synu koleżanki waszej starej, który oczywiście jest waszym rówieśnikiem, ale w zasadzie w każdym aspekcie jest od was lepszy? No wiecie, ten typ, do którego ciągle jesteście porównywani. No zobacz, syn Agnieszki to, nie wiem, uczy się trzech języków, gra na fortepianie i potrafi wypierdzieć pośladkami hymn Polski. Wyobraźcie sobie teraz, że wszyscy ci synowie i córki zebrali się w jednym programie, aby pochwalić się swoją wiedzą i taką zajebistością. Tym właśnie z grubsza był teleturniej... Dzieciaki z klasą, który miał w założeniu wyłonić spośród młodzieży najmądrzejsze dziecko w Polsce. Jak było naprawdę i jakie mroczne, a może raczej niepokojące kulisy stały za tym programem? Ja się nazywam Patryk Turski, a w dzisiejszym odcinku Gimby Nie Znają przypomnę wam ten wyjątkowy teleturniej. Od urodzenia jestem kakusem. I na dodatek omnibusem. Lubię szalenie, matematykę. Może zostanę logistykiem. Prawda, że nasze dzieci są rewelacyjne. Oto dwunastka, która dzisiaj będzie walczyć o tę nagrodę, o tytuł dziecka, Dzieciaka z klasą. Dzieciaki z klasą to program, który mogliśmy oglądać od 2004 roku na tvn -ie. Jak to często bywa z polskimi produkcjami, nie był on naszym oryginalnym pomysłem, a jedynie polską wersją brytyjskiego formatu o nazwie Britain's Brainest Kid. No i jak się pewnie domyślacie, w programie chodziło o znalezienie właśnie najmądrzejszego dziecka w Polsce. Polski tytuł był całkiem sprytnie przetłumaczony, no bo dzieciaki z klasą brzmiało bardziej pomysłowo, no i nie sugerowało od razu, że chodzi o jakichś takich wiecie przemądrzalców, tylko o spoko dzieciaki. Oryginalne Brainest Kids może i lepiej oddawało sedno sprawy, ale u nas mogłoby zabrzmieć trochę zbyt dosłownie. W teleturnie występowali uczniowie klasy piątych i szóstych szkoły podstawowej, a prowadziła go Martyna Wojciechowska, czyli znana i lubiana kobieta na Świata. Wówczas nie była ona jednak znaną podróżniczką, a raczej kojarzyła się z motoryzacją oraz z tego, że prowadziła program Big Brother. No dobra, ale o co tam chodziło? W skrócie uczestnicy odpowiadali na pytania, które zadawała im Martyna Wojciechowska, no i zdobywali tym samym punkty. W pierwszej rundzie młodzi uczestnicy musieli odpowiedzieć na 12 pytań z wiedzy ogólnej. Sześciu graczy z najwyższą liczbą poprawnych odpowiedzi przechodziło do drugiej rundy, gdzie to każdy z nich wybierał dwie spośród 12 dostępnych dziedzin, no i odpowiadał na pytania właśnie z tych tematów. Trzech najlepszych zawodników awansowało do trzeciej rundy, w której to odpowiadali na pięć pytań z wybranej przez siebie wcześniej specjalizacji. Zwycięzcą zostawał ten, kto zdobył najwięcej punktów. Na końcu sezonu rozgrywał się wielki finał, gdzie rywalizowali zwycięzcy wcześniejszych programów oraz kilku tych, którym nie udało się wygrać, ale zdobyli mimo wszystko wyjątkowo dużo punktów. Na samym początku każdego odcinka każde z tych biednych i zestresowanych dzieciaków, co było mocno widać. Musiał się przedstawić, opowiedzieć kilka słów o sobie oraz o tym, jaka jest jego specjalizacja, czyli w czym czuje się najlepiej i co wybrał jako swoją dziedzinę na finałową rundę. No i już tutaj było widać, że te dzieci mają te swoje wypowiedzi wyuczone na pamięć, bo często stres i wypowiedź przed kamerą sprawiały, że no, młodzi gubili się w tym, co mieli powiedzieć, zapominali słów, nawet jeżeli mieli powiedzieć np. o tym, no, jakie są ich zainteresowania, czyli coś, co powinni wiedzieć na blachę. Przyjechałem z Ublina. Interesuję się sportem, muzyką i modelarstwem. Agresorzy, uwaga! Mam zielony pastek Dobry wieczór Państwu. Przyjechałam z Sosnowca. Interesuję się po prawie wszystkim. Chciałabym znowu polecieć na Księżyc. Nie, jeszcze tam nie byłam, ale raz już chciałam. Mam potworną wyobraźnię z powodu historycznego czytania książek. Yy, yy, chcę, moim marzeniem yy, jest, żeby na, na całym świecie panował pokój. No i nie zrozumcie mnie źle, to jest nic złego uczyć się na pamięć jakiegoś tam wystąpienia, aby dobrze wypaść, no lub o niczym nie zapomnieć, ale już na samym starcie miałem taki vibe, że brakowało w tym jakiejś szczerości, takiego luzu, no a jest to traktowane przez dzieciaki bardzo na serio. Następnie prowadząca zadawała serię pytań ogólnych wszystkim uczestnikom w tym samym momencie, a każdy musiał wybrać poprawną odpowiedź. Po każdym pytaniu nad dzieciakami, które odpowiedziały poprawnie, zapalało się światło, no a ci, którzy się pomylili, Stali w ciemności. Rembrandt był malarzem włoskim, angielskim, holenderskim czy też flamandzkim. Rembrandt był malarzem. Oczywiście był to holenderski malarz i grafik, jeden z największych artystów dzieł sztuki. Sześć osób odpowiedziało poprawnie. Może troszeczkę jestem przewrażliwiony, ale uważam, że coś takiego również mogło mocno zestresować te dzieciaki. No, że wiecie, tak publicznie i wizualnie podkreśla się waszą niewiedzę. Gdyby całą punktację pokazywano tylko na końcu, no, byłoby to chyba mniej stresujące dla dzieciaków, którzy na bieżąco widzieli, że zawalają pytania. 6 z 12 osób, które zdobyły najwięcej punktów, przechodziły do kolejnej rundy. Na samym jej początku była specjalna konkurencja, która miała wyłonić kolejność, z jaką gracze będą Wybierać tematykę, z jakiej dostaną pytania. Był to tak zwany łamacz kodów. Na zadane pytanie dzieciaki musiały udzielić poprawnej odpowiedzi, podając ciąg cyfr odpowiadający literom na klawiaturze numerycznej telefonu. Bo wiecie, zwłaszcza wy, młodzi widzowie, nie zawsze w telefonach mieliśmy pełną klawiaturę kuwerty. Kiedyś pisało się właśnie na telefonie, naciskając odpowiednie klawisze, daną ilość razy, albo korzystając ze słownika T9, ale o tym już niedawno mówiłem na jakimś tam shortcie i też w odcinku o rzeczach, które zniknęły, więc e, jeżeli was to ciekawi, no to zapraszam. Po odgadnięciu hasła złamacza kodów uczestnicy po kolei mieli krótką pogadankę z prowadzącą, która wypytywała ich o różne rzeczy, marzenia, Osiągnięcia oraz to, jaką specjalizację wybrali na finał. Następnie uczestnicy wybierali dziedzinę z tablicy, zwykle no, tą, w której czuli się najlepiej i w której czuli się mocniej, no i odpowiadali pojedynczo, ale już tym razem na serię. Pytań. Im szybciej i celniej odpowiadali, tym więcej punktów mogli natrzaskać, no a mieli na to tylko 45 sekund. Była to dość wymagająca runda, nie było tutaj odpowiedzi ABCD, no i trzeba było też nie tylko dobrze odpowiedzieć, ale i szybko się z tym jakoś uwinąć. Jak nie znało się odpowiedzi, to mówiło się pas, a Martyna oczywiście przechodziła do kolejnego pytania: Jak nazywa się program informacyjny? Tak. Kto Andrzejowi Wajdzie wręczył Oscara? Pas Jane Fonda. Co zmienia Stanley'a i Pkisa w Tak. Morticia, Gomez, Foxley, what Tak. Niektóre dzieciaki w tej rundzie naprawdę wymiatały i nieraz udzielały poprawnej odpowiedzi, zanim prowadząca w ogóle skończyła zadawać pytanie. Gdy cała szóstka dzieciaków skończyła odpowiadać, do finału dostawała się tylko trójka najlepszych uczestników. Po ponownym ustawieniu kolejności odpowiedzi poprzez łamacz kodów, uczestnicy byli konfrontowani z tablicą pełną numerów. Każdy z numerów miał określony kolor. Były pola neutralne, za którymi skrywały się pytania z wiedzy ogólnej, oraz pola czerwony, niebieski i żółty, które zawierały pytania ze specjalizacji poszczególnych. Uczestników. Finałowa trójka miała 10 sekund, aby zapamiętać jakie numerki mają jakie kolory, no a następnie każdy z uczestników po kolei wybierał jeden numer z tablicy i miał 10 sekund na odpowiedź na skrywające się pod nim pytanie. Gdy wybrał numer z neutralnym kolorem, miał szansę zdobyć jeden punkt. Gdy wybrał kolor ze swoją specjalizacją, dostawał dwa punkty, no a gdy wybrał specjalizację swojego oponenta, mógł dorwać aż trzy punkty. No i tutaj często dzieciaków zjadał stres, bo na każde pytanie mieli aż dziesięć sekund to były momenty, że bezmyślnie i w pośpiechu rzucali pierwszym, co im przyszło do głowy, zamiast zastanowić się nad poprawną odpowiedzią. Czyją głowę Perseusz podarował Atenie? Po, Perseusz podarował Atenie głowy jednej z trzech, Gorgon, czyli dokładnie najmłodszej z nich Meduzy. Dokładnie tak, to była bardzo pełna odpowiedź, dziękuję Ci. Chodziło mi tylko o słowo meduzy, ale dobrze. Mieli czas, a woleli strzelać, jakby nie mieli tego czasu. No ale wiecie, na tym etapie stawka była naprawdę bardzo wysoka. Tatry wysokie. Chodziło nam o gerlach. No i zwycięzca tej konkurencji wygrywał cały program i jednocześnie trafiał do wielkiego finału, gdzie to w ostatnim odcinku sezonu rywalizowali ze sobą właśnie zwycięzcy z poprzednich odcinków. Oprócz zwycięzców do wielkiego finału trafiali też niektórzy uczestnicy, którzy nie wygrali w odcinkach, ale zebrali rekordową ilość punktów podczas swojej przygody w programie. Jeżeli chodzi o to, co można było wygrać w tym programie, to zawsze wydawało mi się to dość dziwne, że nie tylko zwycięzca odcinka dostawał nagrodę, ale też szkoła, do której chodzi. Dzieciak z klasą dostawał laptopa, co było niezwykle atrakcyjną rzeczą, zwłaszcza jak na tamte czasy, no a szkoła wygranego również coś dostawała. Był to tak zwany kultowy już zestaw multimedialny, czyli pewnie jak to wówczas się mówiło, Komputery multimedialne. Zawsze się zastanawiałem, czym charakteryzuje się ta multimedialność tych komputerów. Że wiecie, że co, że pliki wideo i audio można odtwarzać? To są te multimedia? A może był w stanie odpalić jakieś bardziej wymagające gry? Czy w ogóle nadawał się do wszystkiego? To określenie było często wykorzystywane w tamtych czasach, bo nawet w Hugo do wygrania był komputer multimedialny. Będzie. Wracając jednego nagród to zwycięzca nie pojedynczego odcinka, a całej edycji, czyli tzw. dzieciak z klasą, a zarazem najmądrzejsze dziecko w Polsce wygrywało edukacyjną podróż, no bo dziecko nie może się tam bawić, tylko wszystko musi być edukacyjne. Na taką przygodę zwycięzca edycji mógł pojechać z rodzicami, a do wyboru miał kilka miejsc, takich jak Egipt czy Włochy wraz z Sycylią. No i o ile w teorii wygląda to na spoko koncept taki program, to ogólnie ja sam zawsze miałem jakieś takie mieszane uczucia co do tych teleturniejów. Z udziałem dzieci. Zarówno teraz, jako ojciec dwóch córek, jak i wtedy, gdy sam byłem młody, wydawało mi się, że te dzieci są często zmuszane do brania udziału w różnych programach telewizyjnych, aby zaspokoić niespełnione marzenia i ambicje swoich rodziców. Przypomina mi się też, jak Wojciech Mann, który prowadził program, w którym również występowały dzieci, czyli właśnie Duże Dzieci. Duże Dzieci to nie igraszka, duże Dzieci nie kaczka, dziwaczka. W wywiadzie u Stanowskiego na kanale Zero powiedział, że faktycznie rodzice tam, no ostro cisnęli te swoje dzieci, aby oni dobrze wypadli w tym programie, co prowadziło do niezdrowej rywalizacji. Podobno niektórzy rodzice nawet bili swoje dzieci za niewystarczająco dobre wystąpienia, co brzmi dość upiornie. Masakra. Ci rodzice, którzy niemal się za załby brali i bili te dzieci i krzyczeli dlaczego się nie wypowiadasz? Dlaczego nie podniesiesz szybciej ręki? przerażone dzieciaki siedziały, czekały na to pytanie, które wykuły na pamięć. Rodzice byli na najstraszniejszy. Czemu ty się nie odzywasz? Dlaczego siadłaś koło tego chłopaka, który cię zagłusza? Mam nadzieję, że nic takiego nie miało miejsca w Dzieciakach z Klasą, no ale oglądając ten program czasami można było odnieść wrażenie, że dzieci tu Mogą być pod wpływem swoich starych. Jeden z moich widzów, który miał okazję wziąć udział w dzieciakach z klasą, podzielił się ze mną swoimi wspomnieniami i doświadczeniami z planu. Okazuje się, że program był nagrywany w Krakowie, a uczestnicy spoza miasta mieli zapewniony zwrot kosztów w podróży przez TVN czy to za benzynę, czy za bilety na pociąg. Wszyscy uczestnicy byli zakwaterowani w jednym hotelu, a przed nagrywaniem odcinka w ramach takiego odstresowania zabierano ich nawet do kina. Atmosfera podobno była raczej przyjemna a dzieciaki miały okazję się poznać i wówczas zintegrować. Mój widz wspomina, że za zwycięstwo w odcinku można było wygrać laptopa, co w tamtych czasach było naprawdę atrakcyjną nagrodą. Niestety on sam nie wygrał odcinka, choć dotarł do finału. Nagrodami pocieszenia była jakaś torba z gadżetami z tvn i słodyczami. No generalnie jakaś tandeta, jak sam to określił. No ale dla kilkunastoletniego uczestnika była to mimo wszystko fajna pamiątka. Ja sam mimo wszystko miło wspominam ten program, gdy go sobie oglądałem za dzieciaka. Wiecie, mogłem wówczas niejako utożsamić się z uczestnikami, no bo byli mniej więcej w moim wieku. Oczywiście wiedzą nawet się do nich nie zbliżałem, ale byłem dumny, gdy udało mi się odpowiedzieć poprawnie na jakieś pytanie. Przygotowując się też do tego odcinka, udało mi się natrafić na wywiad z panem Przemysławem Kaczówką, który w dzieciństwie brał udział w tym programie. Myślę, że warto go przytoczyć, bo jest w nim wiele ciekawostek z zakulis. Przemysław w rozmowie z Onetem opowiedział o swoim udziale w programie Dzieciaki z Klasą. Wspomniał tam, że ekipa castingowa odwiedziła jego szkołę, gdzie wielu uczniów z klas 5 i 6 miało szansę wziąć udział w pierwszym etapie rekrutacji. Jak sam mówił, w tamtym czasie nie było jasne, na czym dokładnie miał polegać ten program, bo była to pierwsza edycja. Dzieci wiedziały jedynie, że będą odpowiadać o swoich pasjach, a prowadzącą miała być Martyna Wojciechowska, czyli Wielka Gwiazda. Ważnym kryterium było też to, żeby uczestnicy przed zakończeniem emisji programu nie skończyli jeszcze 13 roku życia, dlatego wielu starszych uczestników zostało wykluczonych. Przemysław podkreślił w tym wywiadzie, że sam casting był dość rozbudowany, zawierał zarówno zarówno pytania związane z wiedzą szkolną, jak i z popkulturą. Jednym z przykładów było zadanie, by dokończyć wers piosenki Eweliny Flinty Żałuję, że cię znałam. Pojawiły się też zagadki wizualne, na przykład Ile twarzy widzisz na jednym obrazku? Kilka tygodni później przemek wraz z kilkoma innymi uczniami został zaproszony do drugiego etapu castingu, który odbył się już w siedzibie TVN w Krakowie. Podczas eliminacji musiał odpowiadać na pytania przed kamerą. Przykładowo zapytano go, co to jest tajemnica poliszynela, które miasto nie leży nad Wisłą, a także o odmiany rzeczowników. Uczestnik opowiedział w wywiadzie, że nie oczekiwał, że zostanie zaproszony do programu, ale kilka tygodni później zadzwoniła do niego pani z produkcji. Powiedziano mu, że musi przygotować krótką prezentację o sobie i wybrać temat, w którym czuje się najlepiej. Przemek wybrał polskie zabytki UNESCO, bo niedawno brał udział w konkursie na ten temat. Nagranie odbyło się tego samego dnia, co emisja pierwszego odcinka, 29 marca 2004 roku. Dlatego ani on, ani inni uczestnicy nie wiedzieli, czego się spodziewać na planie. Przemysław wspomina, że atmosfera na planie była naprawdę przyjemna, podobnie jak podczas drugiego etapu castingu. Przed nagraniami przygotowano ich do występu, robiono fryzurki, pudrowano, dobierano ubrania i poprawiano ich prezentację. Wszyscy uczestnicy byli obecni z rodzicami. Przemek był tam wówczas z ojcem, a jego mama została w domu z roczną siostrą. Dzielił on pokój z Mateuszem, który później wygrał cały program. A to Skubaniec. Po nagraniu wszyscy nawzajem gratulowali sobie udziału, a między uczestnikami nie czuło się takiej chamskiej rywalizacji. Nagranie jednego odcinka podobno trwało kilka godzin, a produkcja poprowadziła uczestników przez wszystkie etapy teleturnieju. Uczestnicy musieli się kilkukrotnie przedstawić raz z kartki, no a potem z pamięci. Wspominał on również. O zabawnych momentach, takich jak. Odpadnięcie kawałka pulpitu, na którym opierał się uczestnik, czy jakieś tam przejęzyczenia. Przemek podkreślił, że na planie towarzyszyły im osoby zajmujące się ich kondycją psychiczną. Być może jacyś psycholodzy lub studenci psychologii. Mieli oni na celu upewnienie się, że dzieci czują się cały czas komfortowo i nie są zestresowane. Co ciekawe, w trakcie przerw Martyna Wojciechowska rozmawiała i sobie tak żartowała z każdym z uczestników. Przemysłow zaznaczył, że były to takie krótkie, luźne pogawędki, no a prowadząca szybko przechodziła z nimi na ty. Martyna pytała również uczestników, o czym chcieli rozmawiać na wizji, a jej profesjonalizm Przemka no zrobił na nim wrażenie. Najlepszym momentem z planu było dla Przemysława uświadomienie sobie, że zna odpowiedź na większość pytań i radzi sobie całkiem dobrze. Choć zajął on drugie miejsce odpowiedział na tyle samo pytań co zwycięzca. Różnica polegała tylko na tym, że jedno z jego pytań miało niższą punktację. Wspomina także, że jeden z rywali pomylił kolory i zabierał pytania z jego kategorii dotyczącej UNESCO, no co uniemożliwiło mu Zdobycie większej liczby punktów, ponieważ te pytania były właśnie wyżej punktowane. Cóż, brzmi to całkiem ciekawie i całkiem znośnie, także e, moje obawy o to, że coś tam się złego działo na planie, mam nadzieję, że są bezpodstawne. No i to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o ten teleturniej. Jeżeli chcielibyście powspominać dawne czasy, no i odpalić sobie archiwalne odcinki, no to powiem wam, że no, nie jest to już możliwe. W TVN nie ma ich też zachowanych na swoim streamingu, a w internecie zachowało się zaledwie dwa czy może nawet jakieś tam trzy niecałe odcinki. Jest to więc typowe lost media i to naprawdę cud, że udało się cokolwiek zachować. Jak zawsze w takich przypadkach należy liczyć na to, że ktoś tam gdzieś ma jakieś zarchiwizowane odcinki na VHS-ach i kiedyś to zdigitalizuje. Dajcie znać koniecznie jakie macie wspomnienia z tym programem, czy oglądaliście go jak jeszcze leciał w telewizji, a może sami chcieliście wziąć w nim udział. Z mojej strony to wszystko, jeżeli materiał wam się podobał, to koniecznie zostawcie ocenę oraz komentarz, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, no to też możecie to nadrobić. Wpadnijcie też na inne moje kanały social media, tiktoka, instagrama i facebooka. No i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Mają powód do zadowolenia. Mogą wykazać się wiedzą. W Wielkiej Pardubickiej ścigają się kolarze, sprinterzy, psy czy konie. Takie pytania to dla nich pestka. Dzieciaki z klasą. Dziś o 20 w TVN.